E, wydaje, w moim przypadku święta przestały mieć swój taki wygłos. Przejdźmy tutaj już. E, przestały mieć taki wygłos mm, bardzo świąteczny, że, że się czeka na koniec roku, bo święta to najlepsze prezenty ever i tak dalej. Będziesz sobie gili robić, ale gili, gili suit czy co? I, I w momencie, kiedy zaczynasz pracować i stać cię samemu na troszeczkę droższe rzeczy, to już tak nie czekasz na te święta, <laughs> jak, jak młody. Więc y, mnie zapytali, co ja bym chciał, ja powiedziałem, że w sumie no ciągle bym chciał mieć grilla elektrycznego, więc mam grilla elektrycznego, jeszcze go nie podłączyłem, jeszcze z niego nie korzystałem, e, bo nie potrzebowałem jeszcze, bo moi rodzice jak przyjechali tylko do mnie teraz na, na święta, e, to jeszcze oczywiście moja mama dała mi cztery słoiki z żarciem, dwa wielkie kawałki ciasta i jeszcze wielki e, takie opakowanie, jak zrobiła rybę w cieście francuskim, więc to jadłem wczoraj przez cały dzień. I tak mi minęły święta. No i urodzinki oczywiście pierwsze dwa dni. Dzisiaj chillowałem cały dzień, leżałem i obudziłem się generalnie o trzynastej chyba. No bo z chłopakiem, z, z chłopakima, z chłopakami graliśmy w Divinity dwa do trzeciej w nocy. Dobra. A co mamy dzisiaj w planie? Jeszcze na chwilkę wróćmy tutaj. Niekoniecznie chodzi o Tarkowa. Eee, <clears throat> Co ja bym chciał zebrać dzisiaj? Zabiliśmy w końcu tego bossa dziwnego. E, e, S, Esgar, tak się nazywał? U babci zaś pierogi ruskie, bo w domu nie wyszły. Ojej, to najgorzej. To najgorzej. Ja też jadłem dużo ruskich. Wszystkie inne, ta, znaczy ten, z kapustą i grzybami. Ja nie lubię grzybów, więc wziąłem tylko jednego, standardowo, jak zawsze robię w Wigilię. Wziąłem jednego, żeby dla tradycji, a resztę to wpieprzałem ruskie. Chcę zebrać sobie Ash of Wary. Dwa albo jeden co najmniej. Ten mi się najbardziej podoba. <laughs> Odchudzanie poszło się pierdolić. Ja miałem też tak dwa lata temu na Wigilii. Ja wtedy byłem na takiej dość ostrej diecie i się bardzo, bardzo się hamowałem na Wigilii i bardzo mało zjadłem. I ja, ja podczas świąt wtedy autentycznie ciągle jeszcze chudłem. <laughs> Dobra, chcę zebrać ten Ash of War, bo to jest ta szarża z tarczą, która jednocześnie szarżując zadaje kilka razy damage, więc to byłoby, byłoby dobre do prokowania bleeda. E, czy jeżeli mam problemy z ukończeniem Dark Souls trzy, to mam szansę na późniejsze ukończenie Elden Ringa? Jestem na początku drugiego D L C, jest to moja pierwsza styczność z taką grą. Dasz radę. Dasz radę, wydaje mi się. A czy drugie D L C w Dark Souls trzy, tam są najtrudniejsze bossy, więc to, to powinno być wyzwanie dla ciebie. E, I w, w końcu ci się pewnie uda, e, ale Gael i Midir są uważani za jednych z najtrudniejszych bossów w Dark Souls trzy. Także to nie jest nic dziwnego, że masz problemy. Zawsze jest coś też. Znaczy ja teraz już też, ale od, od nowego roku i wiem, że Bulbi też. <gasps> O Jezu, ej, tracę klatki. Czemu ja tracę klatki? Nie podoba mi się to. Tracę dużo klatek. Coś się dzieje złego z uploada. <gasps> Wiem czemu, kurwa, bo się włączył... A, włączył się Battle kropka net i ściąga coś, kurwa, wyłącz to gówno. Okej. Teraz powinno być git.
<laughs> Teraz powinno być git, już jest na zielono i się wszystko pięknie, ładnie świeci. Jesteś za chudy i nie umiesz przytyć. Też bym tak chciał. Siostra Frida najgorszym bossem do ubicia. Dobra, więc chcemy zdobyć yy, te Ash of Wary. Zaraz sobie po nie skoczymy. A poza tym będziemy siódemki zbierać. Zabiliśmy tego Es- Esgara w końcu. Na koniec streama w piątek. Z którego poleciał też fajny amulet. Tak? Tak, ten. Zwiększa siłę ataków, yy, jeśli w pobliżu ktoś krwawi. A że ja ciągle atakuję tą tarczą, która zada-, za-, zadaje krwawienie, e, no to, to, to się dobrze bardzo kombi, bo to chyba o dwadzieścia procent zwiększa siłę ataku, ataku, jeśli się nie mylę. E, I myślę, że zamienimy sobie to za ten talizman rytualnego miecza, e, bo ciężko mi jest utrzymać się na pełnym H P, więc... I dwa demony to inna bajka. No, je, je trzeba, mm, trzeba się trochę pomęczyć. Dobra. E, i tak. Pierwszy Ash of War jest podobno w ruinach Lux. I wydaje mi się, że nawet wiem, gdzie on jest, tak plus minus, ale nie jestem pewien. Ruiny, ruiny Lux to są te? Nie, to są Wyndham. Tu są ruiny Lux. Tylko że wydaje mi się, że to jest jeden z tych żuczków, którzy, które się e, robią niewidzialne, znaczy teleportują w momencie, jak się do nich podejdzie. Ja chyba go już nawet słyszę. Więc może ja się spróbuję tu skradać. On jest chyba na górze, nie tutaj. No, on jest na górze. To musimy jakoś naokoło iść. Dalej nie grałeś D L C? Ja też tak długi czas miałem, że... Że miałem D L C do trójki. Wszystkie. E, czekaj, czy ja muszę naokoło? Chyba tak. E, ale zanim w końcu do D L C stwierdziłem, że okej, spróbuję, to przeszedłem samą podstawkę chyba z piętnaście razy. A, dopóki nie zabijesz tej, to nie włączasz Elden Ringa. No jest to jakiś plan, teoretycznie, bo ja zawsze mówię, że nie ma co... Znaczy, jak się skupisz po prostu na jednej grze, na jednym bossie na przykład, to będzie ci łatwiej się do niego przyzwyczaić, nauczyć, niż jak będziesz robić trzy gry na raz i nie będzie ci nic wychodzić. <laughs> Więc no. Dobra. E, czy ja dobrze, że tu wszedłem w ogóle? Bo te, to są te ruiny tam, tak? Z tymi kolesiami, gdzie tam już byliśmy generalnie. Bo tam byłem po ten e, talizman rytualnego miecza. Czy myślałem nad ranem z długimi pochodniami, bo są na włóczniach normalnie. A może niekoniecznie z długimi, ale dosłownie dzisiaj e, sobie tak patrzyłem na necie, jak wyglądają upgrade'y do, do, do pochodni, więc i, i stwierdziłem... O, Boże. Stwierdziłem, że ten run jest wykonalny. Będzie, będzie trudny, bo włócznie mają mało damage'u, ale będzie wykonalny. Więc wydaje mi się, że run na pochodniach jest siedem, sześć pochodni w grze. Run na pochodniach jest do zrobienia. Boże, on sam swoim zadaje damage? Co tu się odpierdala? Moglibyście się... Ja bym bardzo nie chciał tego robaczka, który jest za ścianą, <laughs> wystraszyć. Fuck off. I jeszcze krzyczą.
W walce tarczą brakuje mi jakiegoś A O E. Szczerze mówiąc. Coś go zabiło. Kto go zabił? Halo. No, nie poddawaj się. Jak, jak, jak poczujesz, że ten, że już się triggerujesz i cię wkurwia to wszystko, to zrób sobie odpoczynek. Bo jak jesteś wkurwiony, to nie myślisz trzeźwo i emocje nigdy nie są dobre. Trzeba, trzeba być skurwielem bez emocji. <laughs> No nie! Um, well fuck. E, czy to działa tak jak Dark Souls trzy i w większości Soulsów oprócz dwójki? Że jak wyjdę i wejdę, to się pojawi z powrotem? Podoba ci się stylistyka? Mi też. Mi też. Bo, bo znaczy ja, ja lubię ogólnie takie klimaty fantasy, dark fantasy. Gdzie to nie jest takie, że o, jestem paladynem i zabijam smoki, jestem szczęśliwy i tak dalej. Kurwa. Pojawia się, ale ucieka od razu. Ja lubię właśnie, jak to fantasy jest takie mroczne, takie arr. Szczerze, nawet nie wiedziałem, że ten przeciwnik ma jakiegoś graba w swoim arsenale ataków. Dobra. E, ja plus minus tak właśnie myślałem, że będzie problem tego typu z tym żuczkiem. E, I teoretycznie wiem, jak to zrobić. E, nie możemy go zaatakować bronią melee. Ewidentnie, on spierdala po prostu. Ale jest jedna czy dwie tarcze, dwie tarcze, które mają ataki range'owe. Mi chodzi o konkretnie jedną. E, weźmy sobie na razie tutaj i zobaczmy ją. Equipment to będzie jako bronia? Czy nie, jako shield, oczywiście, że shield. Ja używam jako bronię, ale to nic nie znaczy. I tak, są dwie wielkie tarcze, które mają dwa ataki jako Ash of War. O, woda, <laughs> dziękuję. Mm. Dwie, dwie tarcze, które mają jako Ash of War ataki range'owe. <clears throat> Po pierwsze ta tarcza, po drugie ta tarcza. A z tym, że do tej chyba jeszcze nie mogę dojść, bo to jest już, już za, za, za Morgotem. Mm, tą teoretycznie mogę, mogę wziąć. I to nie będzie trudne, więc skoczmy po nią, zobaczymy, czy z nią da radę jakoś wysnajpić tego żuczka e, na odległość. Ona jest bodajże, jeśli dobrze pamiętam, gdzieś tutaj. Gdzieś tutaj jest taki, taki teges. Zejście w podziemie. I tam są dwa bossy. I jeden, znaczy boss, który jest, składa się z dwóch przeciwników. O Jezu. E, jak będę ten kaszleć i, i, i smarkać, to sorry, ale trochę się przeziębiłem. Wysokości, z których upadek można przeżyć w Eldenie, są pogięte, tak. Prawda. Znaczy to ma sens w sumie, nie? Bo, bo musieliby całkowicie inaczej grę skonstruować, jakby chcieli niektóre rzeczy w innych miejscach ustawić. Na przykład taki upadek pewnie byłby już możliwy, że nawet zgonem w Dark Souls trzy. Potem, tak, i to jest najgorsze, że między, między różnymi grami FromSoftu Ten, ten... To są chyba te ruiny. Ten e, dystans między śmiercią a, a po prostu upadkiem z lekkim utraczem, z lekką utratą H P jest różny. <laughs> Chyba najgorzej jest w Dark Souls dwa, jeśli dobrze pamiętam. Albo w Demon Souls. Jedna z tych gier. Wydaje mi się, że jest, jest najgorsza, w sensie najmniejszy dystans można się wypieprzyć, bo wyżej to już zgon od razu. I dlatego ten, ja e, ostatnio sobie z ciekawości włączyłem początek e, mojego runa nagranego z pierwszego... O Jezu, o Jezu, ja nie mam jak mu backstaba zrobić. Początek mojego pierwszego runa e, w Elden Ringa, to chyba jest tu? E, I ja tam się strasznie bałem upadku. Strasznie. I sprawdzałem, jak, jak nisko mogę upaść, żeby nie dostać damage'u i tak spadłem z jakiejś wysokości, tak patrzę, czemu to mi nic nie zrobiło? What the fuck? Okej, no są ci panowie. Hello? Okej, nie ma, nie, nie staggeruję go za mocno. Ostatnio się spotkałem z opinią... Halo, pij wodę. Z opinią, że gry FromSoftu nie powinny mieć bossów, które składają się z więcej niż jednego przeciwnika. One nie są stworzone w ten sposób, żeby to powinno być... Że, że, że to nie jest dobre. Ja się z tym w pełni zgadzam. Bo gra, w której e, lock-on, czyli kupienie się tym, tym kul-, tą kuleczką na jednym przeciwniku, jest praktycznie podstawą. Nie powinna mieć mechanik, które wymagają od siebie śledzenia dwóch przeciwników jednocześnie. No bo tam Blitz wszedł. Git. Eee, Dark Souls dwa był dramat, w Demon Souls nie grałeś. Wydaje mi się, że właśnie, że w Demon Souls był ten e, damage od upadku jeszcze, jeszcze gorszy. Tylko że też nie było zbyt dużo miejsc, żeby to, to sobie krzywdę zrobić, nie? Te gry są zazwyczaj tak tworzone, że e, no, no, no nie ma aż tyle miejsc, żeby się wypieprzyć na ryj i, i umrzeć. Dobra, mamy tą tarczę, więc musimy wrócić do Ruin Lux. E, chyba stąd było szybciej, tak? Czy stąd? Nie, stąd się chyba wcześniej próbowałem, a tu jest wyżej. No tylko tak, ta tarcza konkretnie... Ona ma takie żygnięcie. Tym ogniem, o Boże. Okej, mogę. No halo, żygaj.
Więc to nie jest jakiś ogromny zasięg. I trochę się boję, że... O Jezu. To może być... E, ściągnijmy czapkę, klatę. Że to może być za mały dystans, za mały zasięg. Dlatego wydaje mi się, że ta druga tarcza byłaby lepsza. Ta, do której jeszcze nie mamy dostępu. Um, więc jeśli nie, to pójdziemy po ten drugi Ash of War, który jest chyba łatwiejszy do zdobycia, ale też jest gorszy. A to wszystko po to, że na moją tarczę nie mogę założyć żadnego Ash of War'a. A może za chwilę, co, bo musimy tu jeszcze zabić. Nie mogę założyć żadnego Ash of War'a, dopóki jakiegoś nie mam. A chciałbym założyć cokolwiek, żeby zrobić z niej lodowo... Um, lodowo-krwawą tarczę. Dobra, pany niech przyjdą, bo musimy się z nimi rozprawić znowu. Bo nie dadzą spokoju. A pozabijajcie się nawzajem wszyscy, co wy na to? O, piękne. Żeby mnie nie zabili. <laughs> Przypadkiem. Halo, powiedziałem coś. Um, um. Piękne. Okej. No nie! Myślałem, że mnie uderzy i chciałem kontrę walnąć. O, o. Jep, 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 jep. Pojebane to jest. Wiem, że zazwyczaj więksi przeciwnicy mogą zrobić swoim kolegom Friendly Fire, ale nie wiedziałem, że ci kolesie są traktowani jako więksi. Dobra. Pytanie, jak ja blisko mogę podejść tego... Okej, nie za blisko. Nie będzie zasięgu, nie ma opcji. Ty też umrzyj. Ta tarcza tak swoją drogą w ogóle sama w sobie ma dużo damage'u. Eee, czy, właśnie, bo są żuczki, które znikają, a są żuczki, które się teleportują. Czy on się teleportował gdzieś indziej, czy on po prostu gone i tyle? Eee, D S jest chujowy, bo nie jest realistyczny i nie ma fabuły. Nawet nie grał. Znaczy, no nie jest realistyczny, pewnie, że nie jest, bo ma kurwa smoki nieumarłych i magię i masę innych rzeczy, które są właśnie... Na tym polega fantazja. Na tym, bo fantazja jest od, od tego. <laughs> Aby bawić się na całego. To, to, to jest fantasy. To nie ma być prawdziwe. Jeśli to byłoby prawdziwe, to byłoby nudne. Rzeczy prawdziwe są nudne. Po co my gramy w gry komputerowe? Żeby spierdolić od prawdziwego życia. <laughs> Bądźmy szczerzy. Ja jak, ja jak gram w grę, to nie chcę, żeby to było prawdziwe. Bo to jest nudne. Dobra, spróbujemy, zobaczymy, jak blisko mogę. Nie, nie! O fuck. Żygaj! Czemu nie ucieka?
Fuck. Um, Okej. Ale pozwoli mi się dość mocno zbliżyć, czyli okaże się zaraz, że w ogóle nie potrzebowałem tej tarczy. Robimy jeszcze jeden reset. Eee, czekam aż powie, że Need for Speed jest chujowy, ma słaby model walki. No, no, ale... Znaczy, e, wydaje mi się, że to jest kwestia tego, że graj w co chcesz, co ci się podoba. Jeśli ktoś ci powie, hej, twoja gra jest chujowa, a, a ty stwierdzisz, no nie, nie jest, no to chyba nie przestaniesz w nią grać, bo tobie się ciągle podoba. Nie, bo tu koniec końców chodzi o, o to, co mi się najbardziej podoba, z czego ja mam najwięcej przyjemności. Jeśli komuś się to nie podoba, proszę bardzo, no, mamy inne gusta i, i tyle. Dobra, e, wziąłem tego Ashopora, tak? Pięknie. I teraz wzięliśmy, e, jak to się nazywa? Osełkę z Raylucari, dzięki której chyba mogę teraz lód nakładać. Tak mi się wydaje, czy nie? Popioł wojny, cyk, cyk, lód. I tak, będzie teoretycznie więcej e, damage'u zwykłego, plus będzie i krwawienie, i mróz. Więc to jest teraz już good shit. I w tym momencie możemy się wybrać do pana Moga. Katakumby Leyndell, to będzie tu? Problem jest z tym, że ja nigdy nie pamiętam, jak tam dojść dokładnie, więc troszeczkę pobłądzę pewnie po tych kanałach jeszcze. Yy, mogę też wydać hajs na jakieś levele, co? Muszę zacząć iść w wytrzymałość, bo też niedługo będziemy... Mogę się przejść w końcu tutaj, żeby zrobić tego questa Patchesa i zdobyć armor. Yy, to ja nie tu chciałem być jednak, czekaj. O, boczna komnata, to jest chyba to. Gdzie mam fajkę? Dlaczego jestem niebieski? Bo tak wymyślili chłopaki. Nie. Jak robiliśmy postać, powiedziałem, e, kto pierwszy napisze na czacie, jaki mam kolor, mieć skóry, taki kolor skóry zrobię. No i wybrali niebieski, wybrali też różowe włosy i, i tyle. <laughs> Czy chcę ten megatanki armor? Tak. Chcę ten megatanki armor e, kozy. Nie, wtedy to ty jesteś gorszy, bo większość osób woli inną grę, przynajmniej u mnie tak jest. Eh. Znaczy, wydaje mi się, że to jest kwestia czasu i troszeczkę dorastania. I z czasem masz coraz bardziej wyjebane na to, co ludzie myślą o tym, bo koniec końców liczy się to, co tobie daje przyjemność. Czy jest to gra, w jaką grasz, czy jest to muzyka, jakiej słuchasz. Jeśli ktoś ci za to robi, nie wiem, jakieś problemy albo, albo się śmieje, to jest głupie. Bym się tym w ogóle nie przejmował. Ending szału, jak idziesz po opuszek. Tak, też właśnie tak myślałem dzisiaj. Że skoro i tak tam będę, bo tam jest tarcza, po którą się wybieram, to możemy od razu ten ending zrobić. W sumie na streamie go jeszcze nie było u mnie, więc why not?
Dobra. E, czy ktoś pamięta, w którą stronę ja mam iść? Kurwa. W którą stronę ja mam iść, żeby e, dotrzeć tam? Chyba muszę tam o, wskoczyć, nie? Gdzieś. Tylko gdzie to już nie pamiętam. I muszę przebrać moją postać, bo jestem prawie goły. No i właśnie chcę, chcę iść w staminę teraz mocniej. A czy w wytrzymałość, tak to się statystyka nazywa? Tak. Żeby móc więcej tego armora nosić i tak dalej. Mogę nosić... Uuu, mam takie? To jest jeszcze cięższe. Let's go. O Jezu. Reklama. E, za kija zawsze idę na oślep <laughs> i w końcu trafię na moga. <laughs> W dół rurami. Tak, to pamiętam, że muszę w którąś rurę wskoczyć do środka, nie? Tylko nie pamiętam nigdy w którą. Ale znajdziemy w końcu. Ostatnio mi się, jak grałem sam poza streamem, to, to jakoś dość szybko to znalazłem na farcie. Jako że zaczynasz grać w Elden Ringa, wybierzcie mi builda. Próbuj, co ci się podoba. Znaczy najbardziej bezpieczną według mnie drogą w, w każde Soulsy, w jakie grasz, jest tak zwany quality build, czyli idź porówno siła i zręczność, bo wtedy masz największy dostęp do różnych broni. W sensie statystyki ci pozwolą na najwięcej noszenia broni. Plus później możesz speki zrobić, więc jeśli konkretna broń ci bardzo przypadnie do gustu, to możesz się pod nią mocniej wyspecjalizować, jak zechcesz. W czym ja gram w D S trzy? Ja gram w D S trzy zazwyczaj, bo większość moich runów, takich, ta, ja to nazywam comfort runami, bo to są dla mnie komfortowe, które zawsze idę, bo wiem, że działają. Na początku idę po Claymora, w siłę, ogólnie w siłę. Idę po Claymora, później jak już mam Claymora i troszeczkę sprogresuję grę minimalnie, to idę po Great Sworda na, na bagno. Dobra. O Jezu, zapatrzyłem się na czat. O nie, czekaj, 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 halo. <laughs> Stop, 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 chłopaki. Powiedziałem... Stop. Ach, najgorsze jest to, że w tym miejscu wszystko mnie chce wykrwawić po prostu. Fuck off. <gasps> Wiecie co? Spróbuję to skipnąć po prostu. Nie chce mi się z nimi bić na tej pieprzonej rurze. A, pytałeś Lisickiego. O proszę, dobra. Ale no, no. Przebiegnę po prostu na chama. Nie chce mi się z nimi bić. To jest zbyt e, wkurzające. <laughs> Pewnie będą mnie gonić kawałek, no ale trudno. Siemano. Oczywiście. E, tylko czy ja mam tu iść? Chyba nie nawet. E, to sobie chyba skrót otworzę, tak? O Jezu, to jesteś ty jeszcze. He. Siemano.
No nie, to nie jest tu. To nie jest też tu. Ten skurwo. Tu gdzieś na dół? Nie. Ja muszę być na tamtej rurze, po drugiej stronie, ale nie pamiętam, jak się tam dochodzi. Byłoby łatwiej, jakby mnie nic nie biło po drodze! Nie no, bo tutaj idę chyba na jeszcze niższą rurę, to ja tam nie chcę. Um, chłopaki, o Boże, on tu idzie? Serio? Proszę się odpierdolić ode mnie. Czekaj, jak się cofnę tu, to, to, tu, to czy ktoś do mnie podejdzie? Czy oni mogą skakać? Mogą, okej. O Boże. No <laughs> Zasięg. Nienawidzę zasięgu tarczy. Będę to mówić za każdym razem, jak będziemy grać tarczą. Czekaj, muszę mieć chwilę na pomyślenie, gdzie ja w ogóle mam iść, bo ja całkowicie nie pamiętam. W dół się idzie do raków, ale do raków to nie tędy. Ja muszę się jakoś do góry dostać, bo tu jest to wejście do tej rury. Oni się zresetowali agro. Spierdalaj, typie. Jaka stronka do słabości bossów? Ja używam Extra Life po prostu. Czekaj. A, czekaj. E, czy ja... Siemano. A tak, jestem tutaj na początku z powrotem znowu. To wiemy. Tu jest to miejsce. Pr, pr, pr. Czy ja mogę... Aha, tu nie ma drzwi. To nie jest to miejsce. Czy ja się nie mam tu wyjebać? Przypadkiem po prostu? Tak mi się wydaje, ale pewien nie jestem. Czy on za mną poszedł? Nie poszedł, dobra. <laughs> Musiałem się upewnić. U, to był frost. Dobra. Na tych gówniakach małych ten frost nie będzie aż tak przydatny, ale później na bossach się przyda na pewno. Jakie ja mam w ogóle na sobie rzeczy? Takie, takie i takie. Nie potrzebuję wiary w tym momencie. Weźmy sobie naładowane ataki. Jo, uderzysz? Nie uderzę. Fajna broń ta tarczka jest cudowna. Nie wyobrażam sobie, jakbym miał ten run bez niej zrobić. <laughs> Czekaj, czekaj, co? Jak mamy H I V na truciznę, to bleed to będzie okres. <laughs> Nie no, to już, to już za daleko idzie. Weźmy może ten. Bo dużo kontr używam, więc damage z kontr będzie spoko.
O. Dobrze, tędy chyba nie chcę. Jeszcze. Tu jest wejście w rurę. Znaczy jak jestem w rurze, to znaczy, że jestem plus minus w dobrym miejscu. Tylko... O, fuck. O nie, wiem gdzie jestem. Problem z rurami jest taki, że... No tu w rurach jest... Jest ból i ciemność, a ja... O, siódemka. A ja ciągle nie mam... Muszę się wrócić, kurwa, po latarnię. Czyli chciałem powiedzieć lampę. Um, ja bardzo nie chciałbym tego musieć bić. Bardzo bym nie chciał. Nienawidzę ich. Jest ciemno! Halo, gdzie ja mam spierdalać, żeby stąd uciec? Tu gdzieś się bokiem wychodziło. Tędy, dobra. Uciekando, wypierdalando. Elo, siema, nara. Wypierdalam. Kurwa. Nie, nie lubię, nie, nie lubię tego miejsca. O Jezu. I to jest powód, dla którego byłem tu dosłownie dwa razy w życiu. I zazwyczaj tu na moich ranach nie przychodzę, bo nie potrzebuję. A to jest to, czego ja nie przeskoczyłem, tak? Unikam tego miejsca, jak tylko się da. Płynnie umie chodzi? A czemu miałby chodzić niepłynnie? E, tam jest tylko item, fuck that. Na N G cztery, a to nie, ja od razu, jak tylko zobaczyłem latarnię u któregoś z N P C-ów, to stwierdziłem, okej, to ja muszę to kupić. Yo. Bo nie trafił. Oła, teraz trafił. O nie, to jest znowu skrót. O, tam są hopy, kij z nimi. Czy on mnie goni? Goni. <laughs>